Ja nie wiem.
Proszę Państwa, mam wspaniałego gościa dzisiaj u siebie.
O tu.
Dzwonek był, tutaj drugi gość tak samo.
Suzan.
Hello.
Hello.
Suzan.
No.
Hello.
<laughs> Suzanę.
I słuchajcie, tu Jurkowi pokazuję mój filmik, zobaczcie, i rozmawiamy, a Jurek mówi, żeby wziąć lepiej, lepiej mówi wędkę, tak?
No.
I co?
Taboret i na ryby iść.
I na ryby. Ale, ry, ale ryby biorą?
I, I mieć to wszystko gdzieś.
A czemu tak, czemu tak zmieniasz poglądy teraz?
Bo depresja panuje i wchodzi we wszystkich ludzi.
A jak ją zwalczyć?
Trzeba zacząć od wybicia wszystkich księży. Kościołów, burzyć kościoły i wybijać księży. I później się za, za partyjniaków.
Ale może... Nie, nie, to tego nie będziemy mogli, Jurek, takich rzeczy wziąć, bo mi zablokują kanał.
A, ty, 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 ty. A no właśnie.
Nie możemy tego takich rzeczy brać.
Nie ma się co bać, no.
No, no ale, ale to widzisz, no, no, no nie, najpierw.
Wszystkich. Ja, ja to mówię tak. To jest kolega jeden, drugi. Wierzyta? No wierzyta. A ja w dupie mam tego tam w niebie. W dupie mam. <laughs> O, tak.
Aż tak mówisz, no.
<laughs> Ustraszeni. Co jasny koniec.
No, no ale powiedz, jak to zmienić, żeby ludziom świadomość, żeby uświadomienie jakieś. Co trzeba zrobić, żeby młodzież poszła, żeby zrozumiała to wszystko, tą dyktaturę, to wszystko? Jaki jest twój pomysł?
Trzeba, trzeba zacząć od tego,
Od kołyski uświadamiać dzieci.
tak, od kołyski, że, że, że nie ma Boga, trzeba uczyć tak, nie ma Boga, nie ma Stalina, nie ma Hitlera,
Z zasadami moralnymi. Nie ma oligarchów.
nie ma oligarchów, jest prosty sam lud, lud, nie lud na hokeja, no lud jako ludzie, prosty lud.
Mhm.
I z tym prostym ludem dopiero y, zacząć y, tworzyć coś nowego. A przede wszystkim nie, mo nie może być agresji w ludziach.
No ale jak, no, no nie może, no ty to mówisz, a to mnie przed chwilą żeś mnie zaskoczył.
Hmm.
Bo tak o księżach powiedziałeś, to, a tu mówisz o, o nieagresji. Ja też boję, żeby nie było agresji. Bardzo fajnie, że na Ukrainie się nie zaczęła wojna. Że ludzie nie będą jeszcze bardziej agresywni w stosunku do narodów. Plemię do plemienia, nie? Tym bardziej, że bratnie plemię. Ukraińcy, Rosjanie.
Wbrew naszej woli zmuszono miliony bezbronnych istnień ludzkich do zaistnienia w tym, w tym szatańskim, bosko-szatańskim świecie. Bosko-szatańskim. No, do zaistnienia. Bóg i szatan się do tego przyczynił, że ludzkość powstała i do dzisiaj się mnoży i roz, rozmnaża.
I nie, um, nie umią się dogadać tam w niebie, czy w piekle, gdzie tam w czyśćcu gdzieś, nie?
No nie umieją się dogadać. No.
I to yy, no, yy, ja mam na przykładzie, no, kolegi, no, yy, z którym się bawiłem, tylko on, on teraz chodzi o, o tych kulach, bo ty też chodzisz o kulach?
Mhm. Czasami chodziłem, teraz nie.
No.
To co mówisz, na rybki albo morsowanie, co?
No, morsowanie to trzeba być odpornym na, na zimno.
A wiesz, że ja morsuję? Zacząłem. Dobra, no i tym kończymy. Powiedz tam coś, pozdrów moich y, youtuberów, widzów.
Pozdrawiam wszystkich szatan, szatanów na ziemi.
Aha. Na ziemi, tak. Żeby zmądrzeli.
Tak.
Żeby na stronę Boga przeszli, hoka hej.
Nie, żeby ani na stronę Boga, ani, ani...
Żeby my użyli wolnej woli, tak?
Mamy rozliczyć ludzi z krzywdy, jaką wyrządzili nam osobom, którzy nie wiedzieli, jaki ten świat jest. Starość. Co to jest starość? Tysiące dzieci małych nie wie w klasie, w klasie, które w przedszkolu są, czymże jest starość. Nikt nie wie. Dopiero jak przeżyje czterdzieści lat, pięćdziesiąt i go zacznie łupać w kręgosłupie gdzieś tam w nogach, aha, to to jak boli, to znaczy się stary człowiek jest. No tak.
<laughs> No i tym, proszę Państwa, kończymy.
<laughs>
Hokka-hey się widziało, Janusz Pijanka.
No, no. <laughs> Tak się rozpoznaje starość. Jak się wszystko już zaczyna boleć, to zaczynasz klnąć na Boga, na, na szatanów, na wszystkich odpowiedzialnych za takie piekło na ziemi, o którym <clears throat> nikt nie wie.
I kończymy, bo mnie nie mogę piętnaście minut więcej, ja nie wiem, nie, bo nie liczyłem ile jest.
No właśnie.
No na razie, Hokka-hey.
No.
Zobaczymy.